Siemanko, siemanko, z tej strony JayKobe, a dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać Optifine'a. Także co, znajdujemy się już na stronie głównej Optifine'a. No jeśli nie wiedzielibyście, co to jest Optifine, to Optifine to jest taki dodatek do Minecrafta, który poprawia wam F P S-y, e, polepsza światło w grze, no możecie dzięki, niem, dzięki niemu mieć e, tekstur paki, no i ogólnie wygląd gry jest ulepszony i dodaje kilka opcji. Oczywiście nie wpływa to na grę, a i możecie tym, na tym grać e, na serwerach. Także co? Aby to pobrać, klikacie sobie Downloads. Tu macie wszystkie wersje od jeden siedem dwa do jeden szesnaście cztery. No i co? Żeby pobrać, nie klikacie Download, tylko do-, klikacie Mirror. Teraz klikacie Download. O, dajecie zapisz plik. Wam się tu otworzy taka strona, to ją zamykacie, nic tam nie klikacie. Zamykacie ją, możecie być na tej. No i już wam pokazuję, co zrobić, jak pobraliśmy. Jak już pobraliśmy Optifine'a, to z pobranych plików dajemy go na pulpit, tak będzie najlepiej. Klikamy na nim raz prawym, drugi raz lewym, albo po prostu raz lewym. No i dajemy otwórz za pomocą Java Platform. No i teraz, oczywiście jeśli nie mielibyście Java Platform, to link do Java będzie w opisie, albo po prostu jak macie Minecrafta, to musicie mieć to. Także otwieracie, e, dzięki Javie, e, tego Optifine'a. Tutaj powinno wam automatycznie dać folder, w którym macie Minecrafta. Jak nie, to po prostu sami dajecie tu wybierz, no i wybieracie. No i co, klikamy install. To w sekundę się to zainstalowało, jest OK. Dobra. To teraz przejdziemy do launchera. No, jak już otwarliśmy launcher, to nie, widzicie, już jest wasza wersja Optifine'a zainstalowana, ale nie klikacie jeszcze graj, bo wam to nie będzie działać. Musicie kliknąć nowa, to wybieracie co chcecie, możecie dać na przykład drewno jakieś. Tak samo nazwę możecie dać, nie wiem, y, powiedzmy yy, JayKobe to Cox. No i tu, to jest ważne, wy wersję wybieracie, no i wybieracie waszą wersję z Optifine'em. Katalog gry to nieważne, rozdzielczość dajecie sobie jaką chcecie, no i dajcie stwórz. No i dajemy graj. Tutaj wybieramy naszą rzecz, którą stworzyliśmy, dajemy graj. I już wam pokazuję, jak to wygląda w grze. Jak już jesteśmy w grze, to możecie zauważyć, że w lewym do-, dolnym rogu macie napis, e, jeden, Minecraft jeden szesnaście cztery modded. No i tak powinno być. Także klikamy sobie single player, e, tworzymy sobie obojętnie jakiś świat. Może być. Hmm. Czekajcie, bo myszka mi znikła. Wiecie, stwórz świat może być nazwany jeden trzy dwa jeden na przykład.
Ah, nie wiem czemu, ale myszka mi znikła. O, o, dobra, jest. Wszystko jest ok. Wszystko jest ok. Także świat się już wczytuje. No i co? Jak wam się film podoba, no to możecie zostawić lajka albo udostępnić innym. To dotrze ten film do większej, yy, większego grona odbiorców. No i co? Dajmy options. No jak mam video settings, to na przykład quality, performance, others, details. Tego normalnie nie było tych opcji. To wam daje Optifine. Do tego na przycisku C mamy taką lupkę. No i co? To chyba tyle. No i Optifine ulepszy nam F P S-y. Mamy więcej F P S-ów dzięki niemu. No i co? Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku. Siema!